Nie poddamy się tym, co chcą nas upędzić władzę. Koleżanki i koledzy.
Hop, hop, hop! Koniec skacze ten z policji! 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 Hop, hop, hop! Koniec.
Ani dla płytkiej i gładkiej celebry, jak niektórzy dzisiaj, którzy już dawno o niepodległości zapomnieli, ani po to, żeby wojować na ulicach lub też realizować prowokacje, bo to nie jest ani nasz pomysł, ani nasz cel. My zebraliśmy się tutaj po to, aby mówić serio o polskiej niepodległości, o tym, jak obronić naszą suwerenność w tej sfederalizowanej unijnej Europie, o tym, jak odrodzić siły narodu polskiego. I dlatego teraz najważniejsze wystąpienie dzisiejszego niepodległościowego wieczoru. Głos zabierze koordynator Rady Decyzyjnej Ruchu Narodowego, kolega Robert Winnicki.
Wielkiej Polsce! Czołem! Witajcie najwierniejsi z wiernych, synowie i córki wielkiego narodu. Witajcie Armio Patriotów, witaj Armio Patriotów. Koleżanki i koledzy, po raz kolejny mówimy dzisiaj han pasado, przeszliśmy, nie dali rady, nie dali rady prowokatorzy, nie dali rady policyjni prowokatorzy również, nie dały rady służby specjalne. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy niedawno dojeżdżali dopiero do Warszawy, zatrzymywani. Brawa dla wszystkich za determinację, brawa dla was. Przypomnijmy na początku, po co się tutaj zgromadziliśmy. Jaka jest idea Polski, którą wyznajemy. Nie czerwona!
Nie tęczowa! Tylko Polska! Narodowa! Nie czerwona! Nie tęczowa! Tylko Polska! Narodowa! Nie czerwona!
Machamy flagami! Nie czerwona!
Nie tęczowa! Tylko Polska! Narodowa! Nie tęczowa! Nie tęczowa! Tylko Polska! Narodowa!
Bo jak się nie znajdziemy, to
Bardzo krótko, bo jeszcze czeka nas koncert. Pamiętajcie o jednym. Armia patriotów to armia ludzi z dyszą zakrzyknęli. Stop prowokacjom!
Prowokacjo! Stop prowokacjo! Stop prowokacjo! Stop prowokacjo! Stop prowokacjo! Stop prowokacjo!
Koleżanki i koledzy, bracia i siostry Polacy. Po pierwsze i najważniejsze, pamiętajcie, że polskość, polską suwerenność i polski dobrobyt możemy wypracować tylko samodzielnie. Żadna Unia, żadne NATO nam tego nie zapewni. Pamiętajcie, że tyle wolności, ile własności, tyle ojczyzny, ile ziemi. Nigdy nie dajmy sobie zabrać tej naszej własności. Po pierwsze, dlatego mówimy, polski handel w polskich rękach. Powtórzcie to teraz za mną.
Polski handel w polskich rękach! Polski handel w polskich rękach! Polski handel w polskich rękach!
Po drugie mówimy, będziemy o to się Apelujemy do policji, żeby nie wkraczała na nasze zgromadzenie. Apelujemy do policji o wycofanie swoich sił.
Gestapo! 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 Gestapo!
Apelujemy o zachowanie pełnego spokoju. Wszyscy uczestnicy Marszu Niepodległości zachowują spokój.
Śmierć wrogom ojczyzny!
Wszyscy uczestnicy Marszu Niepodległości uporządkują się spokój.
Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć wrogom ojczyzny!
Proszę o spokój. Proszę o spokój. Nie uleganie prowokacji. Koleżanki i koledzy, szanowni państwo, Marsz Niepodległości przeszedł po raz kolejny. Po raz kolejny mamy do czynienia z akcją wymierzoną w ten marsz. My się tego nie ulękamy. My jako Ruch Narodowy jutro we wszystkich miejscach, gdzie tylko można, w całej Polsce zorganizujemy pikiety i manifestacje pod komendami policji. Jutro o godzinie 18 w całej Polsce manifestujemy przeciwko temu, co tutaj się dzieje.
Ruszyły skurwysyny, ale ruszyli, o!
Wrócicie do swoich domów. Jutro o 18 wyjdziemy na polskie ulice polskich miast, protestując przeciwko temu, co tu się dzieje.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Jeszcze raz apelujemy do policji. Błoni.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Nikt nie rzuca policję. Nie uleganie tym prowokatorom. Nie uleganie prowokatorom.
Przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, między Polakami, dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania, po wszystkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Prosimy o pokój wszystkich uczestników, jak wygląda sezonem 20 lat wolności. Ale dzięki transmisjom telewizji Trwam i Premium Media Polacy mogą zobaczyć, jak naprawdę wygląda Marsz Niepodległości i źle i niesprawiedliwie traktowane przez siły porządkowe.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.